Dlaczego twój snapscore wzrósł, skoro niby śpisz?
Jula, jest dosłownie 3:00 nad ranem. O co ci chodzi?
Nie rób ze mnie nienormalnej. Twój snapscore wynosił 96 087, a teraz nagle magicznie wzrósł o 5.
Pierdolę.
Idę spać, ta jasne. Oboje wiemy, że to było kłamstwo.
Jula, przecież ja spałem. Obudziłaś mnie, pisząc do mnie. I serio nie mam pojęcia, o co chodzi z tym snapem. Może to jakiś błąd czy coś.
Wynik na snapie się tak po prostu nie zwiększa.
Nie wiem, może ktoś mi wysłał snapa.
Nie, sprawdziłam w Google. Snapscore rośnie tylko wtedy, jak otworzysz jakiegoś snapa. Więc tak, właśnie przyłapałam cię na kłamstwie. Wiem, że snapujesz z innymi dziewczynami.
Nie, poddaję się. Pogadamy jutro.
Brzydzę się tobą.
Co jest? Przecież przed chwilą mnie przytuliłaś i pocałowałaś.
Musiałam udawać, że wszystko jest okej, bo twoi rodzice byli w domu.
Więc co teraz się stało?
O, nie wiem, może to, że widziałam SMS-a od Ami z takimi emotkami, w którym pyta, czy macie przynieść jedzenie.
Boże, nie wytrzymam z tobą. To nie Ami, tylko Amir. To jest dosłownie gość od dostawy jedzenia.
O mój Boże, ty zawsze znajdziesz jakąś wymówkę.
Po prostu napisz do mnie, jak będziesz gotowa znowu zachowywać się normalnie.
Hej, chciałam ci tylko dać znać, że wychodzę.
O, czyli teraz już masz dobry humor?
Tak. Jak wyglądam?
Wow, wyglądasz obłędnie. Gdzie idziesz?
A do znajomego po prostu się wychillować.
Jak ona ma na imię?
To jest chłopak, nazywa się Szymon. Poznałam go na Discordzie.
Co jest? Czyli tak się stroisz, żeby iść do jakiegoś typa do domu?
No tak.
Wow, czyli dla niego się tak ubierasz, a dla mnie nie?
Nie wiedziałam, że jesteś aż tak niepewny siebie. Boże, moi znajomi ostrzegali mnie, że jesteś toksyczny i że powinnam cię rzucić. Zaczynam myśleć, że mieli rację.
Ty siebie w ogóle słyszysz?
A tak w ogóle to pewnie zostanę u niego na noc, więc postaraj się do mnie nie pisać.
Nie wiedziałem, że pozwalają bezdomnym zostawać gdzieś na noc. To koniec.